Mocna i dobrze wyposażona płyta główna M S I X osiemset siedemdziesiąt E Carbon Wifi, przygotowana na najnowsze procesory, nadchodzące procesory serii X trzy D, Ryzen dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt X trzy D. Dzisiaj sprawdzimy, jak się zachowuje się w praktyce, może nie jeszcze z dziewięć dziewięć osiem zero X trzy D, ale również z procesorem X trzy D. Nie jest to tania płyta główna, nie należy do segmentu bardzo drogich, ale jest odpowiednio droga, żeby się zastanowić, czy warto ją kupić. Dlatego dzisiaj chcę sprawdzić, dla kogo ta płyta główna, kto skorzysta najbardziej przy zakupie właśnie tego modelu. Najpierw zobaczmy, co dostajemy w komplecie. Jest oczywiście tutaj ukryta sprytnie antenka Wi-Fi. Mamy jeszcze zestaw różnych kabelków, łącznie z SATA, kabelków R G B, przedłużek na przedni panel, kolejnych kabelków R G B, skrócone instrukcje obsługi, naklejki, informacje o jakimś tam gwarancji, promocja, pendrive z nieaktualnymi sterownikami, zawsze są nieaktualne, dostarczane przez producenta, zawsze najnowsze trzeba pobrać ze strony producenta, bo to zmienia się dosyć szybko. Kluczyk do wyciągania pinów od anteny Wi-Fi i właśnie pin do anteny Wi-Fi. To wszystko jest w komplecie. Troszkę więcej niż standardowa budżetowa, czy też średnio budżetowa płyta główna, ale i tak jakoś szału to nie robi. Za ceną idzie wyposażenie, moi drodzy, bo ta płyta jest dosyć mocno doposażona przez producenta w różnego typu feature'y, mnogość portów U S B, złącze M dwa. Generalnie o tym wszystkim Wam opowiem po kolei. Ale od początku. Od początku to Wam powiem, że płyta wspiera sztuczną inteligencję, trenowanie sztucznej inteligencji ma w sobie zaimplementowane wiele funkcji, które zaczynają się od A I. Dla mnie to troszeczkę taki marketing, bo ostatnio widziałem nawet w sklepie jakiegoś Thermomixa z funkcją A I, czy też jakiegoś robota kuchennego z funkcją A I, nie Thermomixa, robota kuchennego z funkcją A I. I tak się zastanawiam, na czym to ma polegać, czy też ten robot kuchenny łączy się z internetem, serwerami sztucznej inteligencji, czatu G P T oblicza nam, nie wiem, potrzebne składniki, ilość dostosowana waży, ile jest tego w środku i dopiero wtedy podaje, ile dokładnie z dokładnością do jednej setnej grama trzeba dodać składników. To jest marketing, moi drodzy, w każdym razie wspiera, więc o tym mówię. Nie będziemy testować A I, nie będziemy tego pokazywać, powiem wam tylko parę słów, co ta płyta ma wspólnego z A I, ale to później. No dobra, to zacznijmy od tego i na tym skończmy. A I Engine, A I LAN Manager, A I Boost i chłodzenie A I. Tak się zastanawiałem, czy może te radiatory mają w sobie wbudowaną sztuczną inteligencję, ale chyba nie o to chodzi, chyba bardziej o to chodzi, że według jakiegoś algorytmu ustawiają się krzywe wentylatorów, dopasowując do temperatur procesora. Dobrze, nieważne, o tym na samym końcu. Więc powiedzmy sobie o samej płycie głównej, patrząc na nią z bliska. To omówmy sobie, co my tutaj mamy, moi drodzy, na tym laminacie. Standard pełnego A T X-a, kolorystyka taka czarna, karbonowa, Nie przesadzone R G B, tak naprawdę o nim będzie później, pokażę Wam, jak to świeci, ale nie ma go dużo. To możecie, o to możecie być spokojni. P C B, bardzo fajna sprawa, ośmiowarstwowe i do tego jeszcze dwie uncje miedzi. Mamy tutaj odseparowane też ym, warstwy dla na przykład karty dźwiękowej, dla na przykład pamięci, żeby jak najmniej tych ewentualnych zniekształceń gdzieś tam i zakłóceń było. Dlatego robi się wielowarstwowe P C B i daje miedź oraz robi odseparowane warstwy laminatu. Mamy cztery banki pamięci, one obsługują pamięć do osiem tysięcy czterysta megaherców plus i do dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci, ale pamiętajcie, im więcej ramu obsadzacie pojemnościowo, tym ten RAM powinien być, a raczej jest wolniejszy. Musicie kupić wolniejszy. Jak kupujecie RAM powyżej sześćdziesięciu czterech gigabajtów, zawsze sprawdźcie sobie na liście kompatybilności Q V L producenta dokładnie, które kości w jakiej konfiguracji ta płyta Wam obsłuży. Dwa złącza E P S na tyle, tutaj ich nie ma, nie widać, ale one tutaj są. Pewnie zobaczycie później, jak odwrócę Wam płytę. Natomiast powiem Wam od razu dla tych wszystkich, którzy mnie pytają ciągle non-stop w kółko, w kółko. Musicie podłączyć tylko jedną wtyczkę zasilania ośmiopinową E P S do płyty głównej, żeby Wam to ruszyło i zadziałało. Nie są, nie jest potrzebne podpinanie dwóch. A dlaczego dwie są przeważnie na płytach głównych? O tym też mówiłem sto razy, ale to powiem na przykład na najbliższym live, jeżeli mnie o to zapytacie. Wyświetlacz kodów debug L E D, który zmienia się w wyświetlacz temperatury po wejściu do Windowsa. Same kody debug L E D też tutaj są, więc można bazować i na tym, i na tym w przypadku jakichś problemów z rozruchem. Na całej płycie głównej rozmieszczonych jest siedem złączy do naszych wentylatorów, pompy chłodzenia cieczą, jednej, drugiej. Jest też kilka złączy do podłączenia i R G B, i A R G B. Tutaj jest dodatkowe takie trzy amperowe złącze do podłączenia. Mamy w komplecie kabelek taką przejściówkę do podłączenia urządzeń, które wymagają mocnego zasilania, jak na przykład listwy A R G B, dodatkowy kontroler wentylatorów i tak dalej, i tak dalej. Mamy cztery złącza M dwa. Tu jest M dwa, na takich fajnych zapięciach są te złącza. Odpinamy sobie i podnosimy. Tu jest pierwsze M dwa, a tu są dodatkowe trzy M dwa. To i to to jest gen pięć razy cztery, to i to to jest gen cztery razy cztery. Więc tutaj mamy mnogość możliwości obsadzenia dyskami M dwa. W tym możemy obsadzić dwa naprawdę bardzo szybkie dyski gen pięć, jakbyśmy tego potrzebowali. Złącze oczywiście P C I E pięć zero razy szesnaście. Te dwa złącza są ekranowane, dodatkowo wzmocnione, żeby karta graficzna ciężka, na przykład jakiś R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, nie wyłamał nam tego złącza z płyty głównej. Wszystko jest bardzo fajnie zrobione na szybko złączkach, bez konieczności używania śrubokrętów.
Naprawdę fajna sprawa i przyjemność w montażu. Są też tutaj z boku cztery złącza dla dysków SATA sześć G, jakbyśmy jeszcze z takich korzystali, dwa złącza U S B trzy zero na wyjście na przedni panel i złącze U S B typu C na przedni panel. Ono ma funkcję szybkiego ładowania dwadzieścia siedem watów, więc można sobie na jakiegoś smartfona czy też tablet spokojnie ładować z przedniego panelu naszej obudowy. Sekcja zasilania, klub płyty głównej, dwudziestojednofazowa sekcja zasilania, z tym, że osiemnaście faz jest dla V-Core'a, dwie fazy są dla soka, czyli całe, wszystkiego, co jest naokoło rdzenia procesora. I jedna faza jest M I S C, czyli taka, gdzie jest potrzebna, tam jest podłączana przeważnie, obsługuje wbudowaną kartę graficzną w nasz procesor, mm, nasz procesor po prostu. O, każdy ze stopni mocy dla V-Core'a ma sto dziesięć amperów, więc bardzo dużo. To wszystko jest sterowane cyfrowym kontrolerem, a chłodzone przez dwa potężne radiatory połączone ze sobą, tego nie widać tutaj, heatpipe'em w środku, więc naprawdę solidna sekcja i solidnie chłodzona sekcja zasilania. Oczywiście tam termopady i tak dalej, i tak dalej, bo od drugiej strony nie mamy żadnego chłodzenia sekcji, ani żadnego innego komponentu na płycie głównej. M S I pewnie stwierdził, że jest to nie z-, niepotrzebne, niekonieczne i dlatego nie zrobili żadnego shielda termicznego od drugiej strony. Audio ukryte pod plastikową osłoną. Tutaj mamy najnowszego Realteka A L C czterdzieści osiemdziesiąt w systemie dźwięku siedem jeden ze wsparciem dla trzydziestodwubitowego dźwięku i trzystu osiemdziesięciu czterech kiloherców. Na tyle jest wyjście optyczne S P D I F, ale jak jesteśmy jeszcze przy tej stronie płyty głównej, to tutaj na dole jest dodatkowe złącze zasilania ośmiopinowe, które służy nam do dodatkowego zasilania złączy P C I E. W przypadku na przykład jakbyśmy obsadzili dwa R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, może być konieczne podłączenie tego złącza zasilania, albo jakbyśmy obsadzili tutaj mocną kartę graficzną, a tutaj jakieś dwa dodatkowe, nie wiem, prądożerne kontrolery, mm, audio, M I D I, cokolwiek takiego, co potrzebuje jeszcze dodatkowego zasilania, a nie tylko linii P C I E, z linii P C I E, to tutaj ta właśnie ośmiopinowa wtyczka, która dodatkowo dokłada nam to zasilanie jeszcze dla złączy P C I E. Na dole przyciski Power i przycisk Reset. Można sobie tym sterować, czyli jako test bench używać takiej płyty głównej. Wszystko mamy na wierzchu, bardzo fajnie. Pokażę tylne złącza, co my tutaj mamy. To tak w kolejności mniej więcej mamy złącze H D M I dwa kropka jeden do naszego monitora. Nie ma DisplayPortu, jest tylko H D M I, ale mamy sześć złączy U S B dziesięciogigabitowych typu A. To są te czerwone, które tutaj widzicie. Mamy przycisk resetu BIOSu, mamy przycisk Smart Button, do którego możemy sobie przypisywać różne funkcje, jakbyśmy mieli takie życzenie, i przycisk flashowania naszego BIOSu. Mam te U S B C tutaj od tej strony, pierwsze dwa to są czterdziestogigabitowe U S B z funkcją DisplayPortu, więc dodatkowo przez nie możemy jeszcze uzyskać wyjście na monitor. Jest też U S B dziesięciogigabitowe typu C, w zasadzie to są dwa.
Tutaj i, y, koło złączy R J czterdzieści pięć do naszego internetu, naszej sieci. I tutaj też są dodatkowe dziesięciogigabitowe te czerwone złącza typu A U S B. Jest tego sporo, naprawdę sporo tutaj się dzieje. Mamy pięciogigabitową kartę sieciową LAN od Realteka, a obok jest dwu i pół gigabitowa karta sieciowa od Realteka, jest Wi-Fi siedem połączone z Bluetoothem pięć kropka cztery. Do tego niestety jest wymagany Windows jedenaście, żeby to działało, no bo sterowniki są niestety już tylko i wyłącznie pod Windows jedenaście, jakbyśmy chcieli, żeby to nam śmigało tak jak powinno, z pełną prędkością. Są też zespolone wyjścia audio, I S P D I F, czyli wyjście optyczne, no i też wyjście nasze właśnie anteny od karty sieciowej. Kilka testów, dosłownie kilka, tak na sprawdzenie wydajności tej płyty głównej w podstawowych rzeczach. Na chwilę obecną to widzicie screeny z C P U Z, żebyście widzieli mniej więcej, na jakiej platformie ja to testowałem. Oczywiście wszystkie linki do całej platformy testowej znajdziecie pod filmem w opisie, więc tam możecie sobie dokładnie sprawdzić cały koszyk w Morele kropka net, na czym dokładnie, jakie było to testowane, ta płyta główna, jakich dokładnie podzespołów pamięci i tak dalej użyłem. Zacznijmy od dysków M dwa. W tym przypadku użyłem mojej wysłużonej, ale sprawnej z Windowsem jedenaście, który mam tam zainstalowany oraz wszystkimi programami testowanymi, dyskiem Gen trzy od Patriota, zapis i odczyt dokładnie takie jak producent deklaruje, więc tutaj wyniki są poprawne. Natomiast jak włożymy Gen pięć do slotu, no to już pełną parą ta Gen pięć pracuje. Naprawdę świetne wyniki, zarówno samej Gen pięć, jak też płyty głównej, bo niektóre płyty główne, pomimo tego, że niby mają Gen pięć, to tak naprawdę jest to Gen pięć Ready, więc trzeba uważać, co się kupuje. A mówiąc o prędkości, to jeszcze zewnętrzne U S B czterdziestogigabitowe, dysk zewnętrzny S S D podłączony po kabelku U S B typu C i wydajność zapisu, odczytu, dostępu do małych plików deklarowana przez producenta dysku, więc faktycznie te U S B typu C mogą nam się przydać do szybkiego transferu plików. Oczywiście nie mówię o tym dysku, bo to nie jest jakiś najszybszy dysk na świecie, to jest dysk, na którym mam tam różne programy testowe, BIOSy i tak dalej. Natomiast często z niego korzystam i też transfer jest dla mnie ważny. Nie potrzebuję kosmicznych wyników, ale właśnie coś w tym stylu niecałe dziewięćset megabajtów na sekundę mnie całkowicie zadowala. No i jeszcze Proforma Cinebench R dwadzieścia trzy, procesor siedem osiemset X trzy D od A M D, wynik jednego rdzenia tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem punktów i wielordzeniowy osiemnaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt dwa punkty, więc wyniki w tym programie troszeczkę wyższe niż wyniki tego procesora na innych płytach głównych przy zastosowaniu tej samej pamięci RAM, więc jest niewiele, ale jednak troszeczkę jest szybsza od tych, które testowałem na swoim kanale z tym procesorem i z tymi kościami pamięci RAM. Zobaczmy, jakie są temperatury sekcji zasilania podczas pełnego obciążenia procesora, chociaż procesor nie pobiera zbyt dużo mocy, to myślę, że warto to sprawdzić, żeby wiedzieć, jak się ta sekcja na tej płycie zachowuje. Sam procesor osiągnął siedemdziesiąt osiem stopni po ponad dziesięciu minutach maksymalnego stresu obciążeniowego w Cinebenchu R dwadzieścia trzy.
Natomiast sekcja zasilania pięćdziesiąt pięć i pół stopnia z wyjściowych w spoczynku czterdziestu ośmiu stopni, więc według mnie jak najbardziej ok. Tak jak mówię, te A M D-ki, no to jest co prawda siedem osiemset X trzy D, więc tak bardzo nam tutaj nie obciąża tej sekcji zasilania, sam też nie generuje zbyt dużo ciepła i też nie pobiera zbyt dużo mocy, bo jego moc aktualnie to jest dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, niecałe dziewięćdziesiąt watów, więc tak naprawdę nic przy pełnym obciążeniu tego procesora. Myślę, że jak najbardziej ok, nawet z mocniejszymi procesorami ta sekcja spokojnie sobie da radę, szczególnie że A M D-ki, wszystkie A M D-ki nie pobierają zbyt dużo mocy w porównaniu do procesorów Intela, więc nie ma się co martwić, że ta sekcja nam się zagotuje. Poza tym ta sekcja jest naprawdę porządna i porządnie chłodzona, więc tutaj nie ma mowy o jakichkolwiek problemach. Kilka słów o R G B. Podświetlany jest przycisk reset, przycisk power na płycie głównej. Podświetlany jest ładnie ten radiator, pod którym powinien znajdować się dysk M dwa Gen pięć bądź też jakikolwiek inny. I podświetlana jest osłona tylnych portów, to już standardowo logiem Smoka, logiem M S I-a. Na tylnym panelu świecą nam się tylko przycisk do kasowania BIOSu i przycisk Smart, do którego można przypisać różne funkcje, na przykład, nie wiem, reset albo wejście do BIOSu, y, albo save boota. No i też tutaj oczywiście podświetlany, wyświetlana jest temperatura tak naprawdę w tym momencie procesora na wyświetlaczu kodów debug L E D. I tak naprawdę tyle. Nic więcej nam się tutaj nie świeci, nie mieni, to podświetlenie jest delikatne. Tak, tutaj nie ma tego radiatora dolnego, bo mam dysk z radiatorem, natomiast sam ten radiator nie jest nigdzie podświetlany, więc od tej strony też nam się tutaj nic nie będzie świeciło. Czas, moi drodzy, na konkretne podsumowanie tego Mobasa, bo jest to bardzo fajny Mobas, bardzo mocno dopasiony przez producenta. Dwa złącza Gen pięć dla dysków M dwa, multum złączy U S B na tyle. To jest bardzo fajne, bo na przykład dużo osób, jak składa do mnie zapytanie o nowy komputer, to zaznacza, że potrzebują dużą ilość złączy U S B, bo taki ostatni przykład, pan zajmuje się tworzeniem muzyki i podłącza do komputera milion różnych urządzeń. Ja się na tym nie znam, więc nie powiem wam dokładnie co, ale właśnie za pomocą portów U S B i nawet sobie tam wybrał jakiś, wysłał mi takie zestawienie i wybrał sobie jakiś zewnętrzny hub U S B, bo potrzebuje naprawdę dużo tych portów U S B. Więc dla osób, które naprawdę potrzebują podłączać milion urządzeń, no może nie milion, ale tyle, ile z portów U S B, bardzo fajna opcja. To wszystko oczywiście ma swoją cenę, ale coś za coś. W takim świecie żyjemy, że im bardziej wypasiona płyta główna z większą możliwością podłączania urządzeń, dysków, kart graficznych i innych tego typu bajerów, no to niestety Cena też wyższa. Na pewno stabilna, na pewno, tak jak Wam powiedziałem, dobrze doposażona, na pewno z fajnym, mm, stabilnym BIOSem, który nie resetuje się co trzy miesiące. Na pewno producent dba o to, żeby te aktualizacje BIOSów wychodziły bardzo często, jak tylko na przykład nowa AGESA dla procesorów A M D się pojawi, bo od razu jest to wrzucone na stronę producenta płyty głównej i można sobie pobrać, zaktualizować BIOS. Skromne R G B, nikomu nie będzie przeszkadzało, a jak komuś bardzo przeszkadza ten ładny napis podświetlany na radiatorze dysku Gen pięć, to może też to oczywiście wyłączyć. No i ten smok na osłonie tylnych portów. Bardzo solidna sekcja zasilania, ponad stuamperowe stopnie mocy, bardzo fajnie przygotowana fizycznie na przyjęcie nowych procesorów A M D, chociaż procesory A M D nie grzeją się tak mocno i nie potrzebują tak wyśrubowanych sekcji zasilania. To lepiej mieć przyszłościowo niż nie mieć solidną sekcję zasilania na swoim Mobasie, jeżeli już planujemy wydać, uwaga, ponad dwa tysiące złotych na samą płytę główną. Ale z minusów, moi drodzy, też musi to być i ja jestem na to bardzo mocno cięty ostatnio, bo A I robi się marketingiem, marketingowym, marketingowym chwytem, a nie samym A I, nie samą sztuczną inteligencją zaimplementowaną w urządzeniach. Owszem, płyta jest przygotowana pod sztuczną inteligencję, ale tak naprawdę na większości płyt głównych możecie pracować ze sztuczną inteligencją. Te wszystkie dopiski, że A I Engine, A I Cooling, A I coś tam i coś tam, to jest tak naprawdę chwyt marketingowy, bo te same, ten sam soft, ta sama funkcjonalność w M S I-u była przed boomem na sztuczną inteligencję i nie nazywała się A I. Po boomie na sztuczną inteligencję dodali dopisek A I, troszeczkę zmienili formę graficzną tego softu, może usprawnili algorytmy, ale to wszystko opiera się na zaszytych algorytmach, a nie na komunikacji z serwerem sztucznej inteligencji, zadawaniem pytania, oczekiwaniem na odpowiedź i ustawieniem pod to, co nam odpowie serwer ze sztucznej inteligencji, jak na przykład ChatGPT. Więc to jest chwyt marketingowy, to mnie bardzo drażni, bo wszędzie, gdzie już tylko można, producenci dodają ten dopisek A I. Ale to na szczęście nie ma nic wspólnego z tym, że płyta sama w sobie technicznie jest bardzo dobrym produktem. Ode mnie otrzymuje wyróżnienie za super jakość, bo naprawdę jest to kawał fajnego Mobasa. Tak, cena jest dosyć znaczna, ponad dwa tysiące złotych za samego Mobasa, to jest sporo. Ale to nie jest płyta dla zwykłego Kowalskiego, tylko takiego Kowalskiego, który faktycznie wykorzysta jej potencjał w postaci ilości złącz wszelkiego rodzaju, stabilności, ośmiowarstwowego P C B i tak dalej, i tak dalej. Bo w cenie tego X osiemset siedemdziesiąt E Carbon Wifi możemy mieć płytę B sześćset pięćdziesiąt i procesor siedem osiemset X trzy D.
Albo kupić takiego wypasionego Mobasa jak Carbon Wi-Fi od M S I i dokupić w styczniu, lutym najnowszy procesor X trzy D dziewięć dziewięć osiem zero od A M D. I wtedy to będzie już absolutny top topów do grania. Do tego możemy podłączyć milion urządzeń, na przykład dla osób, które są fanami symulatorów lotniczych, bo tam każdy wolant, każda przepustnica, każde pedały mają osobne wtyczki U S B i trzeba je podpinać przeważnie nie szeregowo, a równolegle właśnie do komputera. W każdym razie w tym budżecie, moi drodzy, około dwa tysiące złotych jest to jedna z najlepiej, o ile nie najlepiej doposażona płyta główna. Więc jeżeli celujecie, szukacie takiego produktu, to ten X osiemset siedemdziesiąt E Carbon Wi-Fi będzie właśnie płytą dla Was. Myślę, że na lata i do stworzenia takiej bazowej, bardzo mocnej platformy z możliwością jeszcze przyszłej oczywiście rozbudowy o wymianę procesorów na jeszcze inne ze stajni A M D. Więc pamiętajcie, linki do Moreli i do płyty głównej pod filmem w opisie, jak też do najnowszych promocji w morelowym sklepie. Zachęcam do sprawdzania, klikania i ewentualnie zakupu oczywiście tego Carbona, jak też innych produktów z linków pod filmem. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć, pa!